Kolejna edycja Tygodnia Kuchni Polskiej właśnie ruszyła. Ponad trzysta restauracji w Polsce, a na Śląsku aż czterdzieści pięć. Jak nazwa wydarzenia sugeruje, promuje się tu tradycyjną polską kuchnię serwowaną w niecodziennym wydaniu. Na gości czeka specjalne trzydaniowe menu w cenie sześćdziesięciu dziewięciu lub dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych. My na test wybraliśmy się do dawno nieodwiedzanej przez nas katowickiej restauracji Zaklęty Czardasz. Na początek czekadełko, a potem jako przystawka wpadł kwaśny i bardzo dobry żurek na zakwasie z kiełbasą oraz delikatny pasztet z gęsią wątróbką i konfiturą z domowym pieczywem. Chrupiące placki ziemniaczane z borowikami w śmietanie. Patrzcie też na tę sporą, pieczoną w ciemnym piwie golonkę na puree ziemniaczano-chrzanowym. Na koniec desery, puszysty sernik z imbirem i gruszką oraz bardzo jesienne pieczone śliwki z cytrusami na winie pod kruszonką. Zaklęty Czardasz mocno polecamy. Tydzień Kuchni Polskiej jest świetną okazją, by poznać nowe miejsca i spróbować dobrego jedzenia w fajnej cenie.